Siema, siema, z tej strony Elzard, witam Cię widzu na kolejnym odcinku z zarabiania w Team Fortress dwa. Jeszcze na wstępie chciałbym Cię zaprosić do subskrybowania kanału, byłbym bardzo wdzięczny i użycia kodu Elzard na Keydropie. Jeżeli chcecie więcej filmów z Team Fortressika i macie jakieś ciekawe pomysły, to możecie mi pisać w komentarzach, ale już bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do materiału. Chyba każdy z nas tak miał, że kupił sobie klucz i czekał tydzień, żeby móc go wymienić na czapeczki do T F a. Dziś wam chcę powiedzieć, jak z klucza, czyli aktualnie około pięćdziesięciu jeden metali rafinowych, mieć około pięćdziesięciu ośmiu metali rafinowych, czyli praktycznie za darmo około siedem refa. Dobra, ale zacznijmy od początku. Ostatnio zaciekawiłem się czapką Buszmeńska Szczecina. Przepraszam, jeśli to źle wymawiam, ale czapka ma dziwną nazwę, która jest dosyć ciekawa, bo jak widzicie teraz na rynku można naprawdę fajnie ją kupić i cały sens polega na tym, że na spokojnie możemy ją kupić za jakieś dziewiętnaście złotych na rynku Steam, a dwa klucze kosztują nas około dwadzieścia złotych, czyli jesteśmy złotówkę na plus już tak naprawdę. Ale do czego ja dążę, pewnie spytasz widzu. Zobacz, czekamy cały tydzień, aż czapka będzie wymienialna. I wchodzimy na backpacka, na którym boty skupują od nas automatycznie tą brodę za dwa przecinek trzydzieści jeden keja, czyli podliczając wychodzimy na plus złotówkę i czternaście przecinek trzydzieści trzy refa, czyli w sumie praktycznie nic nie robiąc mamy więcej niż byśmy mieli. Pewnie sposób ten działa też na kilku innych rzeczach, ale nie chciało mi się tego tak szczerze sprawdzać. Ta czapka tak działa, z tego co widzę i w sumie policzyłem, więc jest to na pewno, póki co tak działa. No i co widzowie, ja was serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.